Cześć, tu Kamil. Dzisiaj omówimy sobie bardzo popularny w sprzedaży slogan, czyli klient ma zawsze rację. Czy aby na pewno klient ma zawsze rację? To jest oczywiście kwestia perspektywy. Podam Ci pewien przykład. Siedzimy w jednym pokoju, jest włączona klimatyzacja. Dla mnie w tym pokoju jest zimno, dla Ciebie jest gorąco. Kto ma rację? Otóż oboje mamy rację. To jest kwestia tylko postrzegania. To jest kwestia odczuwania. Może to być również między Tobą a klientem kwestia wiedzy, kwestii, kwestia poglądów, kwestia pewnych rzeczy, w które wierzycie. Więc z tak głęboko zakorzenionymi rzeczami bardzo często nie opłaca się w ogóle kłócić, nie opłaca się wchodzić w tą dyskusję. I teraz dlaczego to jest kluczowe i dlaczego jest tak ważne? Ponieważ lubimy mieć rację jako ludzie. Każdy z nas lubi mieć rację, każdy z nas lubi wygrywać nawet taką potyczkę, taką dyskusję słowną. I teraz tak, w momencie, kiedy my rozmawiamy z klientem, przedstawiamy mu pewną argumentację i klient nam daje inną opinię, i jeśli powiemy temu klientowi nie, proszę pana, nie zgadzam się z panem, jest inaczej, zaczynamy nasze tłumaczenie, to co się dzieje? To jest kluczowa rzecz. Klient łapie gardę, czyli klient zaczyna bronić się przed kolejnymi argumentami, przed kolejnymi słowami, które wyjdą z naszych ust. Dlaczego tak robi? Dlatego, że poniekąd zaatakowaliśmy jego ego, czyli on nie ma racji? No jak to? Przecież on tak powiedział, tak twierdził, może tak gdzieś przeczytał, może szwagier mu powiedział, a my mu mówimy, że nie ma racji. Kim my jesteśmy, żeby mu tak mówić? Klient może się zablokować. Co się wtedy dzieje? My produkujemy się, dajemy argumenty, tłumaczymy. Natomiast ten człowiek w trakcie tego naszego tłumaczenia, kiedy my mówimy i mówimy, on myśli tylko nad jedną rzeczą. Jakie znajdzie argumenty naprzeciw temu, co my właśnie mówimy. Po co mu te argumenty? Otóż te argumenty są mu po to, żeby obronić swoją tezę, tą pierwotną, którą my podważyliśmy. Dlatego jakie jest rozwiązanie, żeby nie było tej blokady, żeby klient nie trzymał gardy? Możemy zrobić unik. Pójść na bok i spowodować, że sytuacja będzie zupełnie inna, że rozmowa będzie płynniejsza i osiągniemy i tak to, co chcemy, i my, i klient, dwie strony będą wtedy zadowolone. Co jest takim unikiem? Unikiem są przykładowo słowa. Tak, zgadzam się, ma pan rację, jasne, rozumiem. To są słowa, które powodują, że klient nie złapie gardy, on się nie zablokuje, czyli powiedział coś, z czym się nie do końca zgadzamy albo w ogóle się nie zgadzamy i mówimy na przykład: rozumiem, panie Janku, jest to bardzo dobry argument, natomiast niech pan mi pozwoli pokazać panu jeszcze inne argumenty. Tutaj słowo natomiast pełni rolę takiego klucza. Jest też drugi klucz, to jest słowo ale. Czyli zgadzamy się z klientem, Po czym wprowadzamy słowo natomiast lub ale i wtedy dopiero prezentujemy nasze argumenty. To pozwala nam zachować w pełni uwagę klienta. Klient jest cały czas skupiony na tym, co my do niego mówimy. Aktywnie nas słucha, cały czas pozyskuje od nas informacje. Czyli jeszcze raz, klient mówi nam jakąś rzecz, na przykład, że jego szwagier ma daną opinię na jakiś temat. Co ja mogę mu odpowiedzieć? Panie Józefie, oczywiście zgadzam się, pana szwagier może mieć dużo wiedzy na ten temat, ale ja chciałem panu pokazać jeszcze jedno źródło, jeszcze jedną rzecz, z której moglibyśmy skorzystać. Zobaczcie, jakie to jest miękkie, jakie to jest miłe, ładne i eleganckie i naprawdę to jest kosmetyka, natomiast w praktyce, na spotkaniach z klientami to jest ogromna, wręcz diametralna różnica, jaki później osiągacie efekt. Czy klient Was lubi, czy Was nie lubi, czy ta rozmowa płynnie toczy się dalej, czy może widzicie, że jest jakieś zblokowanie, że gdzieś coś nie zaskoczyło i po prostu nie możecie przebić pewnego etapu. Jeśli jesteś sprzedawcą, to zadaj sobie bardzo, bardzo ważne pytanie. Czy ty chcesz mieć rację, czy ty chcesz mieć efekt swojej pracy, czyli rozmowę zakończoną umową, zakończoną kontraktem, zakończoną sprzedażą, czyli wartością dodaną dla ciebie i dla klienta, wymianą wartości. To jest bardzo, bardzo ważne. Jest to jedna z rzeczy, którą musimy ćwiczyć i robić ją codziennie, czyli wymaga to zbudowania nawyku. Po pierwsze, w ramach ćwiczenia sprawdź, ile razy dziennie zgadzasz się z kimś lub się z nim nie zgadzasz. Czy masz w nawyku, bo może masz w nawyku niezgadzanie się automatyczne z wieloma osobami, z wieloma opiniami. Jeśli takie coś masz, to przerób sobie to w głowie, zacznij automatycznie zgadzać się z każdym, dosłownie z każdym, wszędzie, w każdej sytuacji. Czy to jest sytuacja prywatna, z żoną, z mężem, z dziewczyną, z chłopakiem, ze znajomymi, czy to jest z klientem. Zawsze zgadzaj się, zacznij to robić i zobacz, jakie przyniesie to efekty. Teraz, kiedy już to wiesz, ostrzegam Cię, bo możesz się bardzo mocno zdziwić, kiedy zaczniesz zwracać uwagę na to, jak często nie zgadzasz się ze swoim rozmówcą, jak często wybijasz go z tego rytmu, z tego dobrego flow, w którym prowadzicie konwersację. Zweryfikuj na co dzień, jakimi nawykami się posługujesz. Czy zgadzasz się z ludźmi, czy nie zgadzasz się z ludźmi, czy jesteś dobrym komunikatorem, czy jesteś dobrym sprzedawcą, bo jest to jeden z elementów tego, żeby być dobrym sprzedawcą. Jeśli nie wiesz, w jaki sposób wdrożyć ten nawyk, jeśli łapiesz się cały czas na tym, że chciałbyś już zgodzić się z klientem, zgodzić się z kolegą, koleżanką czy małżonką, natomiast cały czas wybija ten stary nawyk niezgadzania się, sprawdź jeden z moich filmów, w którym omawiam cztery sposoby na to, jak skutecznie wdrożyć nawyk. Tam znajdziesz odpowiedź. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.